Ale pyszne, uzależniłem się od tych cukierków. Mm, ale to piękne, muszę mieć ten najnowszy samochód. Mój telefon zaraz przestanie być modny, hello. Ach, mam słabą motywację. Może sięgnę po to, co sięgają koledzy i koleżanki. No właśnie, trochę pokrętnie zacząłem, ale nasze życie też nie jest łatwe. Presja, wymagania i uzależnienie. O tym dziś będziemy mówić, o zdrowiu psychicznym i problemach polegających na uzależnieniu, nie tylko od czynności, ale również od substancji psychoaktywnych. Moimi gośćmi w programie Porozmawiajmy o Starogardzie są Izabela Orlikowska-Kawska, kierownik Centrum Zdrowia Psychicznego i Leczenia Uzależnień w Starogardzie Gdańskim, oraz Marcin Piotrowski, pedagog, certyfikowany specjalista psychoterapii uzależnień, psychoterapeuta w trakcie szkolenia. Grzegorz Kochański, kłaniam się nisko i witam w sto piątej audycji Porozmawiajmy o Starogardzie. To jest program Porozmawiajmy o Starogardzie. Nasza audycja powstaje wspólnie z Urzędem Miasta. Dziś przybliżymy Wam w naszym programie, czym zajmuje się Centrum Zdrowia Psychicznego i Leczenia Uzależnień w Starogardzie Gdańskim, ale nim odpowiemy sobie na to pytanie, no to warto jeszcze kilka słów wprowadzenia, bo współczesny świat wywiera na nas ogromną presję. Musimy być piękni, młodzi, mieć najnowszy samochód, najnowszy telefon. No tak ten świat jest skonstruowany i dziecku też często dajemy technologię do ręki. Pojawiają się pewne niebezpieczeństwa, szeroki dostęp do napojów wyskokowych, papierosów i nie tylko. No właśnie, czym jest uzależnienie? O wyjaśnienie tego pojęcia chciałem poprosić panią, panią Izę Orlikowską-Kawską, czyli panią kierownik.
Czym są uzależnienia? To jest takie zagadnienie, z którym się spotykamy od wielu lat. Wcześniej jak gdyby zajmowaliśmy się uzależnieniami chemicznymi, czyli uzależnieniami od alkoholu, od narkotyków, od leków. Dzisiaj, tak jak słusznie pan w zapowiedzi powiedział, towarzyszy nam generalnie, zwłaszcza jeżeli dotyczy to młodzieży, towarzyszą nam różne uzależnienia behawioralne i to są uzależnienia od komputera, od internetu, od gier, papierosów, od napojów energetycznych. Definicja uzależnienia mówi o tym, że jest to czy zachowanie, korzystanie z substancji chemicznej, która powoduje pewną zależność, potrzebę zażywania w trudnych momentach życiowych. Wtedy, kiedy przeżywamy różne trudne emocje, sięgamy po taką substancję czy też zachowanie. Wiąże się to też z tym, że istnieje ogromna trudność z odstawieniem substancji czy zachowania. Czasami spotykamy się z tym, że rodzice naszych młodych ludzi mówią o tym, że ich dziecko odstawia komputer, staje się strasznie nerwowe, staje się agresywne, czasami potrafi zdemolować dom. Czyli cała koncentracja tego młodego człowieka idzie na to, żeby grać, żeby być w sieci, żeby przeżywać tamto życie. Natomiast osoby uzależnione od substancji chemicznych, koncentrację życia na tej substancji, że tracą kontrolę nad takim swobodnym funkcjonowaniem bez alkoholu, narkotyków czy leków, czy ta kontrola jest upośledzona, tak to się nazywa, jeden z objawów o tym mówi. Przeżywają głód po odstawieniu, czyli są bardziej nerwowe, nie mogą się skoncentrować, szukają znowu sposobności do tego, żeby, żeby tą substancję zażyć.
Są też, przepraszam, pozytywne uzależnienia, czyli na przykład od jazdy na rowerze albo uprawiania sportu, ale tutaj jeszcze ważna kwestia, o której chciałem powiedzieć, że ale ja nie mam z tym problemu, mogę przestać w każdej chwili. Tak najczęściej mówią osoby, które nie widzą problemu, który ich dotyczy.
Tak, to prawda. Osoby uzależnione działają często pod wpływem mechanizmów, psychologicznych mechanizmów uzależnienia. I jeden właśnie z tych mechanizmów, minimalizowanie, racjonalizowanie, powoduje, że nasz klient zwykle nie dostrzega tego, co się z nim dzieje, pomniejsza wartość używania swojej substancji. Wszyscy bliscy w otoczeniu już wiedzą, że to jest takie nałogowe, niebezpieczne, cierpią z tego powodu, natomiast on tego dalej nie widzi. Także sporo czasu mija, zanim człowiek sam doświadczy tego, że, że coś jest na rzeczy, że jest uzależniony. Często dzieje się to poprzez konsekwencje, których doświadcza, czyli utrata rodziny w przypadku osób dorosłych, utrata pracy, utrata zdrowia, w przypadku młodzieży gorsza koncentracja uwagi, też odizolowanie się od rodziny, konflikty z rówieśnikami. To takie najważniejsze rzeczy, które jak gdyby ludzie doświadczają.
O problemach, które dotyczą młodzieży, będziemy rozmawiać jeszcze z panem Marcinem, ale panią jeszcze chciałbym poprosić o przybliżenie w kilku zdaniach, czym zajmuje się wasze centrum, gdzie ono się znajduje w Starogardzie i od kiedy działa.
Nasze centrum we wrześniu będzie obchodziło trzydziestą rocznicę swojej działalności. Dzisiaj, tak jak pan też na początku zauważył, nosimy nazwę Centrum Zdrowia Psychicznego i Leczenia Uzależnień w Starogardzie Gdańskim.
Nasze centrum mieści się przy ulicy Chopina dziewięć. Stąd to dla mieszkańców Starogardu i okolic zawsze jest taka charakterystyczne położenie i operują nazwą Idą na Chopina. Czym się zajmujemy? Zajmujemy się prowadzeniem psychoterapii dla osób uzależnionych. Jak gdyby nasza placówka posiada różne komórki. Jedna to jest komórka dla osób uzależnionych od alkoholu i członków ich rodzin, druga dla osób uzależnionych od substancji psychoaktywnych. Prowadzimy też oddział dzienny zaburzeń nerwicowych, ale to już zupełnie jak gdyby inna działalność. W naszej placówce mamy pełną ofertę dla osób uzależnionych, współuzależnionych i tak zwanych osób z syndromem dla dorosłych dzieci alkoholików i z syndromem dorosłych dzieci rodzin dysfunkcyjnych. Terapia trwa od dziewięciu miesięcy do piętnastu miesięcy, zależy jakiej grupy dotyczy. Czyli to jest pełna oferta od takiej grupy edukacyjnej, w której pacjent dowiaduje się, czym jest uzależnienie, czy sam jest uzależniony, może sobie na to pytanie odpowiedzieć, do etapu pogłębionego, w którym nasi pacjenci już w zamkniętych grupach tak naprawdę uczą się żyć, poznawać jeszcze bardziej siebie i uczą się takiego trzeźwego życia. Czyli jak wychodzą, to mają sporo umiejętności do tego, żeby rozpoznawać swoją chorobę, nawroty tej choroby, rozpoznają objawy głodu, no i do, doskonale sobie radzą z tym, żeby tą trzeźwość utrwalać, pielęgnować, no i normalnie żyć, można to tak powiedzieć.
To jeszcze jedno pytanie w tym wejściu. Czy oferta jest bezpłatna? Czy to jest podpięte pod Narodowy Fundusz Zdrowia? Czy też prywatnie się rozliczamy z centrum?
My udzielamy świadczeń bazując na umowie podpisanej z Narodowym Funduszem Zdrowia, także dla naszych pacjentów i członków ich rodzin oferta jest bezpłatna. Jedynym wymogiem jest posiadanie ubezpieczenia zdrowotnego. Natomiast w przypadku osób uzależnionych to też nie jest wymóg konieczny, bo z odrębnych przepisów, odrębne przepisy stanowią o tym, że pacjenci nieubezpieczeni, uzależnieni od alkoholu czy substancji psychoaktywnych czy uzależnień behawioralnych mają pokrywane świadczenia z, z funduszu z Ministerstwa Zdrowia. Także nie ma to dla nas znaczenia, czy posiadają to ubezpieczenie, czy nie. Każdy pacjent, który przychodzi, otrzyma pomoc i takie świadczenia zostaną udzielone.
Uprzejmie dziękuję. To jest program Porozmawiajmy o Starogardzie. Jeżeli temat Was zainteresował, to nie odchodźcie daleko.
To jest program Porozmawiajmy o Starogardzie. Dziś rozmawiamy na temat szeroko pojętego zdrowia psychicznego oraz uzależnień. Czasy mamy bardzo trudne, aby nie zwariować, to łatwo się mówi. Coraz więcej osób jest uzależnionych od różnych rzeczy, ale pan ma duże doświadczenie z młodymi ludźmi. Z jakimi problemami najczęściej zgłaszają się pacjenci do waszego centrum?
No i właśnie tutaj, bo już z jakimi trudnościami, z jakimi problemami trafiają. Pani, pani Iza powiedziała o tych wszystkich zagrożeniach odnośnie uzależnień behawioralnych, uzależnień od substancji psychoaktywnych i rzeczywiście z, z takimi problemami do nas trafiają, ale ja bym odniósł się do pewnych przeszkód, pułapek, które rzeczywiście czyhają na, na młode osoby i tutaj wymieniłbym między innymi odrzucenie przez grupę rówieśniczą. To, co teraz, z czym się teraz spotykamy, silna presja ze strony rówieśników. Ale akcent też bym położył na pewne zaniedbania w rodzinie, brak komunikacji, brak wsparcia w rozwiązywaniu problemów, z którymi zmaga się młody człowiek. I tutaj idąc dalej, można by było powiedzieć o braku spędzania wolnego czasu z dziećmi. Są zbyt wygórowane oczekiwania. Dzieci, młodzież mają wygórowane oczekiwania wobec siebie, ale też są to wygórowane oczekiwania rodziców wobec dziecka. Ogromna też, ogromny też taki nacisk na sukces, musisz być najlepszy. No i to wszystko też doprowadza do tego, że młodzi ludzie bardzo często są przebodźcowani, nie? Towarzyszą im różne silne emocje, ale można by było wymieniać różne trudności, różne problemy, ale to, co dzisiaj moim zdaniem wyłania się na pierwszy plan, z czym dzisiaj się borykamy i można by było powiedzieć, jest pewnym takim współczesnym problemem, to, to problematyka więzi, bliskości i relacji. I myślę, że tutaj też bym na to położył akcent.
No właśnie, jak rozmawiałem z młodzieżą w Starogardzie, no to jak pytałem, dlaczego są tacy wyautowani i stoją z boku tego świata, który biegnie obok nich, a bardziej siedzą w social mediach, internecie, no to stwierdzili, że to dorośli dali im telefony, ale nie dali im jakby takiego embarga, czyli na przykład, nie wiem, w ciągu tygodnia jest jeden dzień bez technologii, bo główki małych dzieci są bombardowane bardzo dużą ilością informacji, a nasz mózg w głowie działa znacznie wolniej i nie przyswaja tego wszystkiego. Może od takich prostych czynności powinniśmy zacząć, że aby mieć dziecko z głowy, dajemy mu telefon i wtedy możemy się czymś zająć, zamiast spędzić z nim czas, albo chociaż pół godziny poczytać bajkę.
No właśnie, bo to z tymi uzależnieniami behawioralnymi jest tak, że, że my przecież nie możemy młodym osobom zabrać telefonu, nie możemy im zakazać korzystania z internetu, z komputera i tak dalej. Ale to, o czym pan wspomniał, my możemy, my możemy budować, my możemy stwarzać pewne alternatywy. My, może rzeczywiście, my możemy rzeczywiście dawać im tą alternatywę, zachęcać przede wszystkim rodziców do tego, żeby im poświęcali ten czas, żeby z nimi rozmawiali, żeby ich wspierali, żeby ich motywowali do różnych aktywności.
Bo ten świat wirtualny, on zawsze będzie obecny i oni będą z niego korzystać, ale ważne, żebyśmy też pokazywali drugą stronę medalu, bo żebyśmy też im dawali te, te różne możliwości doświadczania też e, różnych emocji w innych okolicznościach, w innych warunkach.
A proszę mi powiedzieć, czy zauważył pan, że te problemy, o których mówimy, dotyczą coraz młodszych dzieci?
Tak, to, to rzeczywiście, bo, bo w naszym centrum mamy już trzynastolatków, którzy przychodzą na konsultacje ze swoimi rodzicami. Rodzice są bardzo zaniepokojeni zachowaniem swojego dziecka, właśnie tym, że po kilkanaście godzin przesiaduje w internecie, przesiaduje w sieci, gra w różne gry. I rzeczywiście ten, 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 ten problem dotyczy już, już naprawdę osób w bardzo młodym wieku. Ale jakby szerzej trzeba by było na to spojrzeć, to zawsze warto byłoby wrócić też do tej relacji, bo, bo jakby uzależnienia też behawioralne, nadużywanie komputera, internetu i tak dalej, wiąże się też z rodziną, wiąże się też z systemem i jakby to jest odniesienie do relacji, do tego, co się dzieje też w domu. Młody człowiek to korzystanie z komputera też pełni określoną jakąś funkcję, nie? Młody człowiek poprzez właśnie ten świat wirtualny bardzo często chce być tam ważny, chce być też tam zauważony i tak dalej. No i stąd też no, rodzice, rodzice szukają takiego wsparcia, jak sobie z tym poradzić, jak pomóc temu dziecku, jak bardzo, bardzo często też jak poprawić te relacje z dzieckiem.
No, ja jestem pełen podziwu, bo macie naprawdę niełatwą pracę, bo temat życia jest ogólnie bardzo ciężki. Dajemy sobie chwilę przerwy i do rozmowy wrócimy za moment. To jest program Porozmawiajmy o Starogardzie. Dziś moimi gośćmi są Państwo z Centrum Zdrowia Psychicznego i Leczenia Uzależnień w Starogardzie Gdańskim przy ulicy Chopina dziewięć. Pan Marcin, który jest terapeutą, pedagogiem i pomaga chyba w dużej mierze młodym ludziom. Jeżeli jesteśmy uzależnieni, to my o tym nie wiemy. W sensie ukrywamy to przed sobą. Mówimy sobie, że nie mam z tym problemu, że po prostu nie chcę się zmieniać, bo tak mi jest dobrze i wygodnie. Jak dotrzeć do partnera, do kogoś z rodziny, do dziecka, żeby w łagodny sposób zachęcić, by przyszło do waszego centrum, bo jeżeli mnie by rodzice wzięli za fraki, jak to mówią, i zaprowadzili tam, no to ja bym się zbuntował, bo ja tego nie chciałem.
Różnie to wygląda, albo najczęściej tak jak trafiają do nas rodzice ze swoimi dziećmi, no to przychodzą w momencie taki, w momencie eskalacji problemu. Trafiają do nas ze swoimi dziećmi. My wtedy też prowadząc konsultacje, próbujemy, próbujemy też rozpoznać, jaka jest natura też problemu, jakie są trudności, jakie też mają oczekiwania wobec też terapii. Bardzo często też no, jest różnie, że młody człowiek nie jest jakby zmotywowany do tego, żeby w ogóle być objęty terapią. Bardziej leży to po stronie rodziców. I niekiedy takie rozmowy konsultacyjne, zachęcające, motywujące przynoszą określone efekty, że cała rodzina, cały system jest objęty pomocą. Bo tutaj myślę sobie, że warto zaznaczyć, że to nie tylko chodzi o młodego człowieka, żeby on był delegatem do terapii, uczestniczył w terapii jako jedyny członek rodziny, ale też żeby, żeby jednak objąć całą rodzinę wsparciem. Bo chodzi tutaj przede wszystkim też o poprawę relacji, o komunikację w rodzinie. Te wszystkie uzależnienia, o których mówiliśmy, są pewnym skutkiem, a tu warto byłoby pracować nad tymi różnymi trudnościami, problemami, z którymi rodzina się zmaga, z jakimi się boryka, żeby poszukać różnych rozwiązań, żeby poprawić ich jakość życia. Właśnie to, o czym mówiliśmy już trochę wcześniej, rozumienie tych stanów, przeżywania emocji młodego człowieka, to, czego doświadcza. Dzisiaj też jak popatrzymy na problematykę tego, jak wygląda to w ogóle leczenie młodzieży w oddziałach psychiatrycznych, oddziałach młodzieżowych, to, to też warto wspomnieć, że, że dzisiaj mamy te oddziały bardzo mocno też przepełnione, że tak naprawdę nie ma już miejsc dla młodych osób, ale też dane, które, które dane ukazują, że tak naprawdę dwadzieścia procent tej młodzieży wymaga leczenia tylko farmakologicznego. I to jest jakby pytanie, co z pozostałą młodzieżą, w jaki sposób ich leczyć, nie? No i wnioski są znowu takie, że jakby tym czynnikiem leczącym być może tutaj jest właśnie ta relacja, ta rodzina, ta komunikacja, że warto też w taką stronę pójść pracy też systemowej.
No i tutaj jeszcze, jeśli chodzi o relacje rodzinne, no to fatalnym błędem rodziców jest to, że tak jak mówiliśmy wcześniej w naszym programie, że mówią, że moje dziecko musi iść na studia. Nieprawda, nie musi. Dziecko może robić to, co chce, rozwijać się w kierunku, który go pasjonuje i no, nie znaczy, że córka profesora też musi być profesorem.
Pewnie, <laughs> pe, pe, pewnie, że nie. Ja mówię, to, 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 o czym mówiłem na początku, że jest, że jest bardzo ogromny nacisk na ten sukces, na to, że musisz być najlepszym, nie? I myślę sobie, że, że to nie chodzi o to, żeby się wspinać po szczebelkach, ale przede wszystkim też widzieć też w dziecku i zauważać przy, przede wszystkim to, te jego nawet małe kroki, które stawia i nawet te drobne sukcesy, żeby je, żeby je zauważyć, je wypuklać, żeby wzmacniać te zasoby u tego dziecka, że to niekoniecznie tylko patrzenie, nie, na te wygórowane oczekiwania, że dziecko musi cały czas sprostać tym oczekiwaniom, no bo to jest pewna pułapka, na ile też to dziecko będzie w stanie to udźwignąć i na ile też, na ile też tym się nie zmęczy, nie? Dzisiaj ten taki wyścig, niektórzy mówią wyścig szczurów, mamy to ogromne przebodźcowanie. Niektórzy nawet mówią, że odnosząc się do podstawy programowej, że jest bardzo taka przeładowana, nie? A to pokazuje, że, że młodzi ludzie tak naprawdę tracą motywację, tracą ambicje, że bardzo raczej się wycofują, niż mieliby być aktywni, bo kiedy są przebodźcowani, przeładowani, przychodzą do domu, no to trudno też im znaleźć przestrzeń na to, żeby odetchnąć, żeby zrobić coś przyjemnego dla siebie, żeby złapać trochę oddechu. Raczej jest to, co mówiliśmy, jest masa różnych obowiązków, tutaj korepetycje i, i, i tak dalej. Także, także myślę, że ta równowaga, znalezienie jakiegoś takie, taleko, takiego balansu byłaby bardzo istotna, żeby nie iść w stronę przebodźcowania.
Gdzie szukać pomocy w naszym mieście i jak zadbać o zdrowie psychiczne? Na te zagadnienia odpowiemy sobie po krótkiej przerwie. To jest audycja Porozmawiajmy o Starogardzie. Dobiega ona do końca, ale w nowym tygodniu będziecie mogli posłuchać jej kiedy tylko chcecie na kanale YouTube Starogard Gdański. Pani Izabela Orlikowska-Kawska, czyli kierownik centrum. Bardzo proszę o informację, czy tylko u was możemy uzyskać takiej pomocy, czy osoby, które mają jakiś problem, to są w jakiś sposób stygmatyzowane, to znaczy no głupio mi pójść do psychiatry albo do psychologa, bo y, będę jakoś źle odebrany przez społeczeństwo. Czy to już minęło, czy dalej ludzie mają takie problemy?
Myślę sobie, że przekonania ludzi na ten temat już troszeczkę się zmieniły, mają większą łatwość do zgłaszania się po pomoc, do szukania tej pomocy. Świadczy o tym chociażby to, że w naszej poradni no, jest taki nawał klientów, nawał pacjentów w każdej z komórek organizacyjnych. No, ludzie są i świadomi coraz bardziej tego, co się z nimi dzieje i chętni, żeby ten problem zatrzymać.
Proszę mi jeszcze powiedzieć, czy klienci też chętnie pracują ze sobą? Czy oni tak samo jak dziecko daje się do szkoły, to wy macie nauczyć mojego dziecka życia, a to nieprawda? Czy tak samo przychodzą i no zróbcie to za mnie? Czy chętnie współpracują?
To jest to różnie, zależy od człowieka, bo ważna w psychoterapii, w każdej psychoterapii jest motywacja naszych pacjentów i, i, i klientów. Także im ona jest większa, tym łatwiej jest korzystać też z pełnej oferty Tacy ludzie pracują chętnie w kontakcie indywidualnym ze swoim terapeutą. Potem decydują się na rozpoczęcie psychoterapii grupowej, z której też bez problemu korzystają. A psychoterapia grupowa to też kontakt z innym uzależnionym człowiekiem, nie tylko z terapeutą. I to jest taka forma, która potrafi wzmacniać naszych pacjentów. Nawzajem konfrontują się z rzeczywistością czy z przeszłością, która jakoś tam uzależnienie wpłynęło na tę przeszłość i spowodowało liczne konsekwencje, z którymi borykają się do dzisiaj. Także to jest niesamowita forma i najbardziej pożądana w psychoterapii uzależnień, czyli spotkanie się na grupie z innymi uczestnikami i wzajemna wymiana.
A proszę powiedzieć, czy dużo osób jest kierowanych na przykład e, przez sąd na tego typu leczenie e, i czy też chętnie podejmują wtedy współpracę?
Ta forma nadal obowiązuje. Gminne i miejskie komisje kierują swoich podopiecznych do nas, do leczenia bezpośrednio po spotkaniach komisji albo już potem po uzyskaniu postanowienia sądu. To jest mniejszy odsetek tych ludzi, którzy korzystają u nas. No i niestety muszę powiedzieć, że takie osoby mają niewielką motywację i jeżeli uda im się zachować cierpliwość i podjąć psychoterapię, dają sobie taką szansę, to potem się utrzymują i to są naprawdę, my to tak w cudzysłowie <laughs> nazywamy, wdzięczni pacjenci, którzy dokonują fajnych zmian i jakości swojego życia, ale spora część z tej grupy pacjentów niestety, w nich jest dużo złości, buntu do systemu. Te mechanizmy, o których mówiliśmy wcześniej, obronne, są bardzo rozbudowane, oni chowają się za nimi. No i to niestety uniemożliwia podjęcie takich oddziaływań.
Ale zauważyła Pani, że na przykład w Polsce alkohol jest w gminnym ośrodku albo innym rozwiązywania problemów alkoholowych, narkotyki są w sanepidzie, nie ma jakby takiej jednej komórki, jednej instytucji, która zebrałaby te wszystkie uzależnienia do kupy.
Tak, to prawda. Aktualnie obowiązujące przepisy pozwalają nam zobowiązać do leczenia odwykowego osobę dorosłą, osobę pełnoletnią, tylko w kawałku uzależnienia od alkoholu. Jeżeli chodzi o uzależnienie od substancji psychoaktywnych, nie ma takiej formy zobowiązania do leczenia. Jedynie to, co polecamy bliskim naszych pacjentów, to jest próba wyciągania konsekwencji z tych destrukcyjnych zachowań. Czyli jeżeli jest agresja, to żeby zgłaszali to i żeby ci ludzie byli zatrzymani, ukarani za te swoje zachowania, jeżeli to wprowadza destrukcję czy demoralizację w życiu rodziny czy otoczenia.
Proszę wybaczyć nawał pytań z mojej strony, ale jesteście fantastycznymi rozmówcami, więc chciałem, aby ta chwila trwała jak najdłużej. Teraz przejdźmy do meritum, gdzie szukać pomocy w Starogardzie Gdańskim.
Jeżeli chodzi o uzależnienia, to oprócz naszej placówki, która zajmuje się pomocą ambulatoryjną, pacjentom odwykowym. Znajduje się też w Starogardzie szpital psychiatryczny dla osób nerwowo i psychicznie chorych przy ulicy Skarszewskiej i tam są dwa oddziały. Jeden oddział to jest oddział detoksykacyjny dla pacjentów, którzy no, zaawansowali się w procesie swojego picia i ciężko by im było podjąć w placówce takiej jak nasza leczenie. Wymagają najpierw odtrucia, a potem dopiero mogą podjąć de- decyzję o leczeniu. I w tymże właśnie szpitalu znajduje się też oddział dwudziesty. Stacjonarnie pacjenci mogą skorzystać z ośmiotygodniowego programu leczenia. Jest to bardzo dobry oddział, też świetnie przygotowani do tego psychoterapeuci, także też polecamy. Mamy jeszcze jedno takie miejsce, które jest, można powiedzieć, przejściowe segregacji problemów pacjenta. Jest to punkt konsultacyjny Siloe, który znajduje się na osiedlu sześćdziesięciolecia, w którym pan Andrzej od wielu lat pomaga osobom uzależnionym od substancji psychoaktywnych, kieruje ich na leczenie zamknięte, pomaga szukać ośrodków, motywuje do leczenia. Także jak gdyby współdziałamy ze sobą i to jest jak gdyby wtedy pełna oferta dla mieszkańców naszego miasta i okolic.
I ta oferta jest wystarczająca.
Myślę sobie, że nigdy nie będzie wystarczająca, że patrząc chociażby przez pryzmat naszej przychodni, ilości świadczeń, które rocznie udzielamy, to jest ciągle za mało. Natomiast no, nas też to, co obwarowuje, to kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia, trochę, pomimo że mamy naprawdę sporą liczbę punktów, zawsze wykonuje, wykorzystujemy ten limit punktowy i mamy sporo dodatkowych świadczeń, które wykonujemy w formie ponad limitów. No ale też do tej pory powiedzieliśmy o tej części, którą finansuje Narodowy Fundusz Zdrowia, ale my nie tylko tym się zajmujemy. Tutaj też chciałabym powiedzieć, że dzięki przychylności naszego miasta, włodarzy, realizujemy programy duże profilaktyczne, w których też kierujemy ofertę do naszych pacjentów już po terapii. To są różne treningi, warsztaty terapeutyczne, to są zajęcia dla rodzin, które doświadczają przemocy, zwłaszcza dla, os- dla osób doświadczających przemocy domowej. To są zajęcia profilaktyczne, które realizujemy w szkołach. Właśnie pan Marcin jest koordynatorem tych zajęć. To jest program SMART, który wprowadziliśmy od września zeszłego roku jako taką alternatywę dla terapii uzależnień, która jest dedykowana osobom, które nie utrzymają się w programie, mają jakiś tam negatywny stosunek do psychoterapii. Natomiast tutaj są to oddziaływania, które też są prowadzone pod okiem psychoterapeuty, natomiast są całkowicie anonimowe, działają na zasadzie grupy samopomocowej.
I nasi klienci tutaj mogą skonfrontować konsekwencje swojego używania substancji czy różnych zachowań, które prowadzą w odniesieniu do, do genezy, czyli do emocji, które przeżywają i zapraszają ich właśnie te emocje do tego i czasami przekraczają sobie granice swojego radzenia czy też nieradzenia z używaniem. To są bardzo fajne zajęcia, odbywają się też u nas raz w tygodniu, w środy prowadzi je pani Kasia, czwartki natomiast prowadzi je przez internet, czyli grupę z całej Polski, a nawet z całego świata. Także zapraszamy wszystkich Państwa do udziału, jeżeli nie w terapii, to chociażby w programie SMART.
To był program Porozmawiajmy o Starogardzie. Moimi gośćmi byli pani Izabela Orlikowska-Kawska, kierownik Centrum Zdrowia Psychicznego i Leczenia Uzależnień w Starogardzie oraz Marcin Piotrowski, pedagog, certyfikowany specjalista psychoterapii uzależnień i psychoterapeuta w trakcie szkolenia. Pani Izo, chciałbym na koniec, aby dała pani taką krótką receptę, jak być szczęśliwym, jak zadbać o zdrowie psychiczne. Uda się powiedzieć w kilku zdaniach?
Oj, to pewnie jest trudne w kilku zdaniach. Na pewno to to, żeby, tak jak już wcześniej przy temacie młodzieży pan Marcin wspomniał tu o balansie, czyli żeby nie zgubić pewnych ważnych rzeczy dla siebie. Samo zajmowanie się pracą zawodową i, i gromadzenie w sobie stresu powoduje, że często to nasze zdrowie psychiczne zostaje zachwiane. Dlatego ważne byłoby, żeby pamiętać o różnego rodzaju aktywnościach, żeby potrafić dobrze zagospodarować swój wolny czas, uczyć się nowych rzeczy, sięgać po narzędzia, które mamy. Jest wiele warsztatów terapeutycznych, treningów, zajęć, zajęć sportowych, z których możemy korzystać. Też kontakty z ludźmi, takie normalne, o których my pamiętamy, jeszcze wcześniejsze pokolenia pamiętają, to, że po południu ludzie się spotykają, rozmawiają, jeżdżą na rowery, chodzą po górach. To, co często jakoś tak dzisiaj schodzi na drugi plan, bo ludzie tłumacząc, że nie mają czasu, rezygnują z tak ważnych rzeczy dla siebie.
No i też życzymy, abyście znaleźli po prostu czasem czas na nic nie robienie. Grzegorz Kochański, dziękuję za kolejny program Porozmawiajmy o Starogardzie.